Witajcie, moi mili. Postanowiłem tym krótkim przekazem rozpocząć cały cykl informacji, jakie mam Wam do przekazania. Nie będzie to kolejny kanał z wglądami. Te trochę nie mają sensu i w dalszej części na pewno Wam wyjaśnię, dlaczego tak uważam. Na pewno chciałbym się z Wami podzielić swoim doświadczeniem i zaznaczam, że jest to tylko mój punkt widzenia wynikający z mojej perspektywy. Będę tutaj poruszał tematy tego, z czym na co dzień się mierzę w swojej posłudze, tego, jak to postrzegam, jak to interpretuję. Postaram się przybliżyć Wam pewne mechanizmy, ale też na pewno tutaj poruszymy tematy, w których będę obalał pewne ezomity. Dajcie proszę znać w komentarzach, jak Wam się podoba taka forma przekazu. Czy chcielibyście jakąś inną i przede wszystkim o czym chcielibyście, abym z Wami rozmawiał. Dziękuję bardzo i czekam na Wasze wiadomości. Cześć.